Co nas czeka?
Wow, mamy Skittles.
Posortuj karty. O, zastanawiam się, jaką szybkość jedzenia osiągnę. O nie, jest wolna.
Mam szybką. To fajne. I mam średnią prędkość.
To fajne.
I to też nie jest złe. Zaczynajmy. Jak mówisz? Ach, zobacz, jak szybko mogę jeść. O, pomysł! Wiesz, jak jeść cukierki jeszcze szybciej? Trzeba położyć wszystkie cukierki na stole i przesuwać je słomką.
A, o, też obroża.
I mogę je podzielić na...
Mm, takie fajne.
Otwórz usta. Co? Och, mój język jest żółty. Smaczne. Zastanawiam się, czy jeśli zjem zielone cukierki, mój język też zrobi się zielony? O, fajny jabłkowy smak. Zobaczmy. Wow, spójrz na to. To fajne. Jeśli zjem wszystkie cukierki naraz, mój język stanie się tęczowy. O, zobaczmy. Tada! Brawo! Pycha! Asia, chcesz dowcip? Co? O nie, niczego nie złapałem. Nie martw się. Chcesz, żebym ci rzucił trochę cukierków? O, pewnie! Jeśli złapiesz, główna rzecz to celować. Jeszcze jeden? No, dawaj. Co to jest? To jest fajne i zabawne. Przepraszam, że nie złapałem. Oto kolejny cukierek i jeszcze jeden. Hurra! Udało się!
Tak, fajnie.
Świetnie!
Jem cukierka.
Och, to wszystko. Ups. No dobrze. Ups. Szkoda.
Za pyszny cukierek. Lubię go.
Chodź szybko. Wiem, jak ci pomóc. Mam tutaj wskazówkę.
To dobre.
To świetny pomysł.
Tak, mogę też pomóc. Mmm, jakie pyszne.
Co robicie, złodzieje? O, w porządku. Teraz was zatrzymam. Hej.
O nie, chodź, pośpiesz się. On chce przeciąć nasze przewody.
Hmm, To było zabawne. Ha! Dobrze ci tak, co? Gdzie są cukierki? Ups! Ha, ha, ha! Zastanawiam się, co będzie dalej. O, mamy Nutellę! Minęło tyle czasu, odkąd jadłem czekoladową pastę. A, uporządkuj te auta szybko. Chciałbym mieć szybkość fast foodu. Co? O, szkoda. To wolne. Mam szybkiego. Jest fajnie, mam średnią i jestem zadowolony.
Niesamowite.
Frajerzy! Dobra, bez urazy. Żartuję, przepraszam, ale nie będę czekać, aż spróbujesz Nutelli. Zrobię to teraz. Było coś jeszcze? Ech, okropne. Och, można to przebić jednym palcem. Super! Mmm, jestem taki głodny. Mmm, pyszne. Spróbuję przyspieszyć i zjeść melona nie jednym, ale dwoma palcami. Wiedziałem, że ten pomysł jest świetny.
Fajnie. O, tak, to jest super. Muszę użyć jeszcze jednego palca. Mogę spróbować więcej Nutelli i zjeść ją jeszcze szybciej. Ale brzydko. Fajnie. A co jeśli włożę całą rękę do słoika? Jestem po prostu geniuszem. Dobrze, mam też wolną rękę. To będzie podwójna porcja Nutelli. Och, jesteś taki brudny. To jest takie pyszne, że nie mogę przestać. Wygląda na to, że oszalałeś. Naprawdę chciałem trenować w tej...
O rany!
Tak, będziemy na ciebie czekać wiecz.
Raczej.
Skończyłem. Czy teraz moja kolej? Hurra! Jak mogę zjeść cały słoik Nutelli bez łyżki? Wiem, wleję pastę prosto do ust, żeby się nie pobrudzić. Mmm, takie słodkie. Oblizuję palce. Chcę więcej. Ja też. Dzięki mojej super szybkości mogę to zrobić tak, że nikt nawet nie zauważy. Co za żara!
Hej, co się stało? Dobrze, spróbuję jeszcze raz.
A po drugie, żeby się tym razem nie poparzyć, położę dłonie w górze.
Ja też.
Uch, więc będzie dużo więcej Nutelli w ten sposób. Jakie to fajne!
To się stało. Nic nie rozumiem. Gdzie jest moja pasta? Och, to wszystko.
W porządku! Wszystko jest jasne. Teraz zagram tego złodzieja, tak jak on zagrał mnie.
Dlaczego ty... Dlaczego się kłócisz?
Ojej, to boli. On gryzie.
Mam cię! Widzę wszystko! Nutelli już nie zobaczysz, sam ją skończę. Kto następny? Hurra! To będę ja! Muszę tylko otworzyć słoik.
To jest nie do zniesienia.
Olong.
Pozwól, że ci pomogę.
Co? Dziękuję. To bardzo miłe z twojej strony.
Och, nie udało się.
Cóż, wolałbym pomóc ci w ten sposób, zerwać to. Dziękuję, fajnie. Pośpiesz się. No dalej, dalej. To jest nie do zniesienia.
Witaj.
Idę teraz spać. Mm, no, obudź się. Może pójdziemy. Już nie mogę. Chodźmy. Nudno. Co? Jak ci się podobała pasta? Zjadłeś ją. Fajnie.
Super!
A wreszcie.
Wow, mam lody. Fajnie. Gdybym tylko miał szczęście.
I kupiłem fast food.
Szybko, proszę. No i co? Jem powoli. O nie. Hurra! Jem szybko. Czy wszyscy są gotowi? Mam średnią prędkość, ale jest cały kubełek lodów.
Tak, przestań!
No dalej, szybko, proszę. Ja też chcę spróbować lodów.
Tato, daj to.
Umrę z głodu. Tutaj. Daj mi swoją łyżkę.
Hej! Hurra! Zaczynam!
To oto.
Co tam?
O nie.
Kaczka.
Mogę to wydostać.
Nie wiem co.
Wow. Spójrz na to. Mam tu loda na patyku.
Świetnie.
Haha, fajnie. Masz szczęście.
Si, co się stało?
O, zamarzam. Dzięki za te lody.
Jest tak pyszne, że nie mogę przestać. Ojej.
A, halo? Musimy to stopić palnikiem.
To nie jest zbyt długie. Ach, och, zgadza się. Użycie suszarki do włosów jest znacznie szybsze i bezpieczniejsze. Dokładnie tak.
Wow. Dziękuję bardzo. Myślę, że miałem już dość lodów.
Nie! Nie potrzebuję tu ognia.
Czy mogę być następny? Hurra! Poczekaj, mam świetny pomysł, który będzie wymagał łyżki do lodów i waflowego rożka. O, patrz! Teraz zrobię największe truskawkowe lody. Będą bardzo smaczne. Wow! No dalej, super! O mój Boże! Nigdy w życiu nie widziałem tak ogromnych lodów. To szaleństwo. Chciałbym też je spróbować. Zgadzam się. Mmm, to jest super. Podoba mi się. O, takie fajne.
Coś. Nie odnosiłem się do tego, ale chciałbym sam spróbować.
To niesamowite, że to nie spada. Nie powinienem był tego mówić. Cóż, to pech.
Och, bardzo przepraszam. To było niesamowite.
Ja też chcę lody, co? Wygląda na to, że się stopiły. Hurra!
Co jest w tym takiego radosnego?
Pomysł! Nie! Nie możesz! Nie! Ach, milkshake robi. O, to całkiem fajne. Teraz jesteś cały mokry.
Film jest wyzwaniem kulinarnym. Zobaczmy, czego chce nasza mała Emily. Ojejku, to są pączki! Super! Zróbmy je szybko dla naszej kochanej Emilii. Już wiem, czego potrzebuję. Mojego specjalnego ciasta na pączki i maszyny do gotowania. Teraz czekamy. Wow, mam tyle kolorowego ciasta, że zrobię kolorowe pączki dla Emily. Na pewno jej się spodobają. Wypełniamy każdą formę w maszynie i czekamy.
Moje ciasto jest gotowe. Wyszło czarne, bo się spaliło.
Nie zrobiły?
Taki styl. Mój styl. Można przejść do dekoracji. Dodajmy krew mojego wroga albo syrop truskawkowy. Teraz dekorujemy wszystko białą śmietaną na wierzchu.
Pyszne!
Mają doskonałe mózgi na Donnas. To niesamowicie zdumiewające. Rzecz. Potrzebuję twojej pomocy. Przynieś mi tamtą miskę. Tak, świetnie. Muszę wlać do tego syrop truskawkowy. Teraz weźmy parę strzykawek z syropem. Mam świetny pomysł na kawał. Hej, chcesz zobaczyć mój sekret?
To jest już krew moich wrogów.
Ojej, Wednesday, dobrze dbałaś o to, żeby włosy babci nie posiwiały.
Och, daj spokój, to tylko syrop truskawkowy.
Co?
Nie próbuj żartować. Wróćmy do pączków. Pozostaje tylko polać syropem truskawkowym pączki. To może wyjść bardzo apetycznie i strasznie pięknie.
Połóżmy kilka strzykawek z syropem i pączki. Wow, twoje pączki wyglądają super! Nie wiem, co jest super, kochana. Moje pączki wyglądają naprawdę pysznie. Nie potrzebuję syropu dla smaku, wystarczy posypać je cukrem pudrem. To wystarczy, żeby były najsmaczniejszymi pączkami. Voila! O, ja też to chcę! Moje kolorowe pączki są gotowe. Powinny być pięknie udekorowane, aby Emily na pewno je doceniła. Mam już świetny pomysł. Ułóżmy pączki w formie uśmiechu, a teraz potrzebuję kolorowych posypek. Ach, nie otwierają się. A, środa. Widziałaś to? Ups! Cóż, nieważne. Teraz wszystko popsują i perfekcyjnie. Pączki są całkowicie pokryte kolorowymi posypkami. Możesz je wysłać do Emily. Emily, spróbuj! Wow, wszystkie pączki wyglądają świetnie, z wyjątkiem tych. Są takie brzydkie. Mimo to powinnam spróbować. Może są smaczne. Mmm, to jest fajne. Czy to jest strzykawka? Wow! Ale z czym? Hmm, syrop truskawkowy, fajnie. Co dalej? Mmm, te pączki wyglądają jak babcie. Okej. Tak może być. Mogło być lepiej. Co tu jest? O mój Boże, te pączki są takie jasne i mieniące się. Muszę to pilnie spróbować. Wybieram ciebie.
Tak, to powinno ich napełnić.
Och, to jest takie pyszne, pyszne.
I to jedyny raz, kiedy naprawdę mam.
Zdecydowanie wygrywają. Wygrałem? Naprawdę? Jakie to fajne. Wednesday, przestań straszyć babcię i Enid. Zobaczmy, czego Emily chce tym razem. Hmm, ona chce smoothie. Jakie to fajne. Gotujmy wkrótce, by nakarmić małą Emily. Już wiem, co zrobię, ale potrzebuję właśnie formy. Użyję jej do zrobienia jadalnych szklanek. Muszę tylko wrzucić kilka kwaśnych cukierków i włożyć wszystko do piekarnika i poczekać, aż się rozpuści. Teraz minęło wystarczająco dużo czasu i czas to wyciągnąć.
Wow, mam naprawdę słodkie okulary. Możesz je zmniejszyć i zjeść. Teraz musisz poukładać Skittles według kolorów.
A następnie wlej je do filiżanki według koloru.
Idealnie! Bierzemy czerwone cukierki i wkładamy je do jednej szklanki. A potem z pozostałymi robimy to samo. Świetnie! Teraz wlejmy na wszystkie cukierki trochę Sprite'a. No, otwórz się. O, mam problemy ze słoikami. Nigdy nie mogę ich otworzyć, ale muszę to otworzyć czymś innym. Ach, prawie skończone! Ach, wysypałem całe to pieczywo na siebie. O, straszne! Mam nadzieję, że wystarczy na te szklanki. Dobrze. Af, jesteś taką dobrą dziewczynką, Enid. Zrobię też smoothie dla mojej wnuczki, ale będzie bez słodzonego cukru. Zrobię je ze świeżych warzyw. Emily na pewno to doceni. Pomidor, ogórki i marchewki. Czosnek też jest możliwy. Biorę wszystko, co rośnie w ogrodzie, miksuję to. Blender jest trochę mały. Nic się nie mieści. Dobrze. Emily na pewno to polubi. Uwielbia moje warzywne smoothie.
Nawet świniom bym tego nie dał. Teraz pokażę ci, jak zrobić naprawdę pyszne koktajle. Muszę udekorować szklankę syropem malinowym. Teraz wypełnimy Sprite'em. Trzeba wszystko zabarwić na zielono syropem na kaszel. Idealny, obrzydliwy kolor. Rzecz. Potrzebuję twojej pomocy. Muszę, żebyś wziął trochę bitej śmietany od Enid. Bądź ostrożny.
Cześć, Rączko! Przyjdź do mnie na manicure w ten weekend. Och, babciu, prawie go uderzyłaś! Hej, Rączko, to jest moja bita śmietana! Co z prośbą o pozwolenie? Powiedz wszystko mamie Wednesday i zostaniesz ukarany. Dzięki, Rączko.
Wiesz, muszę dodać trochę śmietanki do mojego smoothie.
Pomogłeś.
Wychodzi bardzo fajnie. Czy to moje?
To...
Jak skończysz?
Och, hurra!
Okej, jestem gotowy.
Moje ulubione słodycze. Czekałem tak długo na coś pysznego! Ale co to jest? To dziwne, ale spróbuję. Mm, właściwie nie takie złe. Marmolada! Jest bardzo smaczna!
Co to jest?
Spróbujmy tego smoothie. Fu, pachnie jak babcine ubrania na ga...
Dobra, zaczynamy.
Uch, smakuje jak trawa i wa...
Warzywa, ochyda! Co Enid przygotowała?
Wow, wszystko wygląda tak jasno i pysznie. Muszę to spróbować niedługo.
Chcę moje ulubione cukierki. Orzeszki wygrywają.
Hurra! Znowu Bonio! Czy jesteś gotowy do gotowania najsmaczniejszych dań na świecie? Postarajmy się dla małej Emilii. Już pokazała, czego chce. Makaronu. Dla niektórych to bułka z masłem, ale dla innych to wyzwanie. Zaczynajmy. Zasnęłam w nocy. Przepraszam. Co powinienem tam ugotować? Makaron. O, to łatwe. Najpierw muszę ugotować spaghetti. Włóż je do garnka z gotującą się osoloną wodą i poczekaj.
Chyba potrzebuję twojej pomocy. Woda się gotuje, świetnie.
Sprawdź jest.
To znaczy, że się gotuje. Możesz wrzucić spaghetti. Na co patrzysz?
Skąd jeszcze wiem, czy to wrząca woda, czy nie?
Te spaghetti wyglądają tak dziwnie. Nigdy wcześniej ich nie gotowałam, ale zrobię swoje dla małej Emilii.
Okej.
Potrzebuję mąki. A psik! Och, dostało się do nosa, ups, przepraszam. Trochę kichnęłam i wszystko się rozpadło. Ach, przepraszam. Chcę zrobić makaron samodzielnie. Będzie w kolorze. Potrafię zrobić makaron. Potrzebujesz tylko mąki i jednego jajka. Wymieszaj wszystko. Och, o nie! Prawie to zgniotłem. Właśnie tak. Wymieszaj wszystko. Doskonale. A teraz muszę podzielić ciasto na duże kawałki i zafarbować każdy kawałek na moje piękne kolory.
Ach, jakie piękne ciasto wyszło!
Jak być? Teraz rozwałkujmy to. Wow! Spójrz na to! Wyglądają tak pięknie! Też naprawdę chciałbym spróbować tego makaronu. Emily będzie...
Grillowane. Całe moje spaghetti jest gotowe.
Umieściliśmy wszystko na poszukiwaniach.
Ach, para uniosła się wysoko, wydaje się.
Och, szkło dla mnie. Widzę wszystko. Potrzebuję keczupu. Czy mam ketchup? Och, właśnie tak. Pomogę ci. Dziękuję, wnuczko. Och, wyciśnij ketchup. Och nie, jestem w nim cała.
Zamierzam to zjeść.
Nic nie widzę.
Okej.
Pomogę ci. Proszę, wytrzyj się tym. Och, dziękuję, Enid. Gdzie ja byłam? A tak, ketchup na spaghetti. Emily uwielbia spaghetti z ketchupem. Jestem gotowa do podania. Jest gotowe do zrobienia, ale nie mogę tego tak zostawić. Powinienem to pomalować.
Hej, potrzebuję twojej pomocy.
Ta...
A czy możesz wykręcić moje podbite oko? Świetna rzecz. Teraz malujemy makaron na idealny czarny kolor. Zaczyna wyglądać o wiele bardziej apetycznie. Jedyne, co pozostało, to dodać ketchup i mniam mniam węgiel.
U, co to jest? O Boże, zostałem tylko ja. Muszę wypluć. Moje spaghetti jest gotowe. Pozostaje podać wszystko małej Emilce. Idealnie. Wow, to jest spaghetti. Wygląda dziwnie. Zobaczmy. Czarne jedzenie nie jest zbyt apetyczne. Mmm, okropne. Mmm, co tu jest?
Słabe.
O, pyszne.
W porządku.
Babciu, wystarczy, wystarczy! Bolą mnie policzki. Hej, co tu jest? O, tęczowy makaron. Jeszcze nie jadłem. Wow, jakie to pyszne! Jedz to, jesteś najlepsza! Znowu wygrywasz! Nie mogę przestać jeść tego kawałka dania. Hurra! Wiedziałam, że znowu wygrałam. Och, i mam urocze włosy. Nie, Kto? Komu? Wednesday, to dla ciebie. Nigdy więcej tego nie rób. Teraz Emily kończy rysunek i nauczymy się nowego dania. Och, Emily chce sałatkę. To brzmi prosto. Myślę, że każdy sobie z tym poradzi. Chodźmy gotować. Chodźmy. O, często przygotowuję sałatki dla moich wnuczek. Cześć, to takie łatwe. Ale będę potrzebować piersi z kurczaka i oczywiście krakersów. Są takie pyszne z sałatką. Ach, spójrz na to! Zetrzyjmy trochę sera! Ach, takie pyszne! Och, wiem, jak uczynić sałatkę ciekawszą. Wytnę te urocze małe rzeczy z warzyw. Ach, Wednesday! Co zamierzasz ugotować? Zamierzam przygotować sałatkę w moim stylu, a wszystko będzie...
Czy możesz dodać czerwoną paprykę?
Arquus.
Zamiast
Idealnie. Oto jest.
O, wow, to takie interesujące! To bukiet z kwiatków! Fuj, czy to jest marchewka? Naprawdę jej nie lubię. Och, co to jest? Och, super! Ser i kurczak! Uwielbiam to!
Co tu jest? Czy to jakiś rodzaj potwora z papryki?
Hej, Oliwka! O, okej, zdecydowałam. Babcia wygrywa. Kocham cię. O, hurra! Wiedziałam, że tym razem wygram. Ojej, moje plecy!